Mariola Wadas, witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na wiadomości. A oto informacje, które przygotowaliśmy dla Państwa na dziś.
Podczas ostatniej sesji Rady Gminy Dębica wójt Stanisław Rokosz otrzymał absolutorium z wykonania budżetu. Radni podjęli tą uchwałę jednogłośnie. Sesja odbyła się w Centrum Kultury w Pustkowie Osiedlu. Głosowanie nad tą najważniejszą uchwałą w ciągu roku poprzedziła debata nad raportem o stanie gminy Dębica. Wójt Stanisław Rokosz przedstawił sprawozdanie z wykonania budżetu za dwa tysiące dziewiętnasty rok, a wicewójt Marek Mikrut prezentację ze zrealizowanych inwestycji. Najpierw radni głosowali nad udzieleniem wójtowi wotum zaufania. szesnastu radnych było za, trzech wstrzymało się od głosu, jeden był przeciw. Głosowanie nad udzieleniem absolutorium dla wójta Stanisława Rokosza miało inny przebieg. Głos zabrała przewodnicząca Komisji Rewizyjnej Bernadeta Ciszek, która potwierdziła, że wydatki zostały wykonane zgodnie z planem.
Komisja po zapoznaniu się z dokumentacją finansową oraz opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie opiniuje pozytywnie wykonanie budżetu gminy Dębica za rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Opinię o pozytywnym wykonaniu budżetu wyrazili przewodniczący wszystkich komisji Rady Gminy oraz Regionalna Izba Obrachunkowa. Wójt Stanisław Rokosz podziękował wszystkim radnym za jednogłośne udzielenie absolutorium z wykonania budżetu.
Ja myślę, że te zadania, konsekwencja zadań wielo, wieloletnich, które teraz przynoszą efekty i tu wspomniałem po prostu o sieci wodno-kanalizacyjnej, czy właściwie wszystkie sołectwa będą zwodociągowane. Czekamy tylko jeszcze na dwa sołectwa, jeśli chodzi o kanalizację, ale i również mówiłem o czynnikach społecznych, żeby o tym nie zapominać, o utworzeniu tej platformy społecznej, czyli po prostu do tego życia społecznego jak najbardziej wciągać już młodzież.
Z wykonanego budżetu i inwestycji oraz tego, jak rozwija się gmina, zadowolony był także Piotr Żybura.
Jestem bardzo zadowolony, że wiele rzeczy nam się udało zrobić, bo to trzeba podkreślić, że to jest naprawdę ciężka, trudna praca wszystkich, wszystkich i, i wójtów, a przede wszystkim pracowników, którzy naprawdę przygotowując wiele programów, Zyskują pieniądze zewnętrzne i to nam cieszy, mnie to bardzo cieszy, że tyle pieniędzy zewnętrznych się uzyskuje, bo jeżeli się uzyskuje większe zewnętrzne pieniądze, możemy po prostu więcej zrobić.
Wójt Stanisław Rokosz podziękował za pomoc w realizacji budżetu swoim zastępcom, kierownikom referatów, skarbniczce gminy i jej zastępczyni. Pokrótce przedstawił inwestycje, które będą realizowane w tym roku, jak i latach następnych. Dwie duże powiatowe inwestycje finansowane w siedemdziesięciu procentach z Funduszu Dróg Samorządowych rozpoczną się już w czerwcu tego roku. Pierwsza z nich to droga powiatowa w Głobikowej i Braciejowej. Powstanie tutaj ponad cztery kilometry nowej nawierzchni oraz dwa i pół kilometra zupełnie nowego chodnika. Wyłoniona w przetargu firma Eurovia Polska S A zobowiązała się zrealizować zadanie za pięć milionów pięćset dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Starosta powiatu dębickiego Piotr Chęciek podkreśla, że to bardzo ważna droga prowadząca do Ropczyc, Jasła, a także krajowej A cztery.
Wspólnie z samorządem gminy Dębica zaoszczędzimy trzysta, sześćset tysięcy złotych, więc oczywiście rozbite na dwa lata, ponieważ ta inwestycja jest przewidziana do wykonania w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
O dofinansowanie na poziomie siedemdziesięciu procent z Funduszu Dróg Samorządowych powiat dębicki postarał się też na remont dwu i pół kilometrowej nawierzchni drogi powiatowej Strzegocice-Słotowa, grupa powiatu Lubcza w Strzegocicach i Słotowej. Szacowana wartość zadania trzy miliony siedemset dwadzieścia tysięcy złotych. Aktualnie trwają procedury przetargowe. Ich ostateczne wyniki zostaną ogłoszone prawdopodobnie w czerwcu bieżącego roku. Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, podkreśla, że ogromne dofinansowanie pozwoli na efektywne remonty tych dróg.
Przede wszystkim Fundusz Dróg Samorządowych, czyli coś, co no jakby pojawiło się w ostatnich latach i pomaga rzeczywiście budować te drogi efektywnie bardzo, bo siedemdziesiąt procent no to bardzo wysokie dofinansowanie. Takie bywało tylko w kwestii napraw, remontów czy usuwaniu skutków powodzi, gdzie dofinansowanie było osiemdziesięcioprocentowe.
Starostwo Powiatowe w Dębicy w lipcu tego roku będzie składało wnioski o przyznanie kolejnych dofinansowań z Funduszu Dróg Samorządowych na drogi w gminach Brzostek, Czarna i Żyraków. Już po raz trzeci radni Sejmiku Województwa Podkarpackiego spotkali się w sposób wirtualny. Na początku obrad wysłuchali ważnych raportów dotyczących pandemii na Podkarpaciu oraz sytuacji gospodarczej w regionie.
Z punktu widzenia sanepidu radzimy sobie bardzo dobrze. Owszem, w mojej ocenie wydaje się, że powinno być o wiele więcej na Podkarpaciu robione testów, bo w stosunku do kraju odstajemy, ale Biorąc pod uwagę przede wszystkim zachowanie mieszkańców Podkarpacia, bardzo zresztą odpowiedzialne, pokazuje, że służby nadążają za rozwojem tejże zarazy.
Obecnie prace sejmiku skumulowane są na pomocy dla służby zdrowia, przedsiębiorcom, pracownikom i innym grupom, które mogą taką pomoc otrzymać.
Są to konkretne kwoty dla samych grup związanych z przedsiębiorstwem i pracowników jest to dwieście dwadzieścia milionów złotych na Podkarpacie. To jest znacząca kwota. Oczywiście to jest jakaś pewno kropla w morzu potrzeb, ale mam nadzieję, że powoli będziemy wracać do pracy i dbać o samego siebie.
Stefan Pieszczat, przewodniczący Komisji Gospodarki w Sejmiku, podkreśla, że najważniejsze jest dbanie o zdrowie, ale równie ważny jest byt materialny oraz to, żeby gospodarkę odmrażać. Radny Stefan Pieszczat zaznacza także, że praca w naszym regionie, jak i całym kraju zależna jest od wielu czynników, między innymi od gospodarki światowej i europejskiej.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia.